Pukło. Dobra, jednak widzowie wywali swoją bramę, jednak widzowie wywalił, coś widzowie z tego będzie. Ja widzowie zadowolony jestem, bo wiem widzowie, że wywalił się. Czekajcie.
Kurwa twoja mać.
Cholera jasna, widzowie coś tam.
Kurwa, to kurwa mi kurwa wypadek kurwa jest ze szlaka istnego.
Także witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam na serii Bracia Polskiej Farmie. Na wstępie tego materiału proszę was, ciebie tutaj widzę oglądający ten odcinek, pamiętaj, żeby coś zostawić po sobie, czyli łapeczkę w górę od razu na starcie tego materiału. Pamiętaj także o subskrypcji, kto nie subskrybuje kanału, to zostań oczywiście naszym widzem. Kliknij taki czerwony przycisk subskrybuj tam na dole, żeby ci się pojawił na szaro. I pamiętaj także o zostawieniu jeszcze dzwoneczka przy subskrypcji. Napisz tutaj hashtag. Hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag ZEMSTA. Zapraszam także Ciebie jeszcze na Szwagry Pipcia, jest to grupa na Facebooku. Chcesz dać szwagrówkę od Pipcia, to zapraszamy bardzo serdecznie. Masz link w opisie, także wbijaj i lecimy widzowie w dzisiejszym materiałem. Co dzisiaj widzowie będziemy robić? No tak sam widzowie tutaj hashtag brzmi, czyli hashtag ZEMSTA. To dzisiaj widzowie macie odcinek z zemstą na Indorze. Co widzowie ja planuję? No planuję widzowie coś dzisiaj tak pomajstrować przy jego trzypeku. Tak widzowie pomajstrować, wiecie, ja tam ogólnie jestem szpecem, tak widzowie zbytnio się nie znam na traktorach, jeśli chodzi ta cała mechanika, gdzie co i jak, nie? No ale coś tam widzowie próbuję, coś tam wiecie, porobić, jakieś tam wiecie, śrubki podkręcać, jakieś tam wiecie, przewody hamulcowe, coś poprzycinać, coś poodpinać. Chciałbym ogólnie widzowie, żeby ten traktor i jego trzypek nie posiadał hamulców. Gdy wiecie, pojedzie trzypekiem, żeby gdzieś tam po prostu się rozbił, wiecie, żeby to po prostu była następnym razem widzowie na jego nauczka, bo ja oczywiście widzowie nie posiadam MF-a. Nie wiem w ogóle, gdzie widzowie jest Pipciu i w ogóle mnie widzowie na poprzednim odcinku ze serii Bracia Polskiej Farmy nie byłem obecny na odcinku. I tak widzowie patrzę, patrzę, przyjeżdżam widzowie tutaj, patrzę, a tu kurwa widzowie MF-a nie ma. Wiem widzowie, że MF się spalił i podobno Pipciu powiedział, że poszedł na złom. Do Marka Tomaszewskiego. Do pobliskiego naszego tutaj złomu, nie? No i tak widzowie stoję, patrzę, przyjeżdżam, a tu kurwa jakiś ciągnik stoi na podwórzu rozkraczony. Tak patrzę, patrzę. Tak po modelu widzowie zbyt to tak wiecie, mówię, nie kojarzy traktora. No ale to chyba 4011 widzowie, jest 40, Ursus polski. Tak sobie myślę. Co to widzowie do cholery jasne jest? Co to takie coś widzowie to robi? Ja ogólnie nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, to jest moje, czy to nie moje, bo Pipciu mi nic nie powiedział. Mnie ogólnie było, mówię widzowie, nie było, nie? Także nie wiem, możecie napisać się w komentarzu, co Pipciu z tym zrobił widzowie, on to zrobił na wymianę? Czy on to kupił? Widzowie, napiszcie w komentarzu, bo ja szczerze to ja nie wiem, widzowie, skąd to 4 się w ogóle pojawiła na podwórzu tutaj. Nie wiem, widzowie, czy to jest moje, czy to nie moje, czy ja mam to oddać, czy to widzowie jest nasze, czy to nie nasze, czy to do remontu, co to z tym robić, bo ja nie wiem. Mówię, ja wróciłem i jestem w ogóle w szoku. Bo jeżeli to widzowie jest nasze, to wam powiem, że to kurwa...
No, że to widzowie, ja nie wiem, co to z tym będziemy teraz robić. Czy to do remontu jakiegoś by to kapitalnego by w sumie to oddać, ale to zapłacę w sumie więcej, niż by to wszystko kosztowało, kurde, nie wiem w sumie, ale mówię. Napiszcie w komentarzu, kogo to jest, bo ja mówię, ja tak Pipcio ostatnio na odcinku był i on to prowadził, on to wszystko nie wiem. To chyba on to przywiózł, chyba że to któryś z jego kolegów tutaj zostały, wiecie, może jakaś balanga była w tej naszej chałupie. Może jakaś melina, no ogólnie nie wiem, a może butelki porozwalane są w chałupie, nie wiem w ogóle, gdzie jest Pipciu, nie? Możliwe właśnie, że tutaj któryś z jego kolegów przyjechał, tutaj tą 40 postawił. Poszli do chałupy, piwa się napić, flaszki, jakiś melanżyk, wiecie, co chodzi, nie? Mówię, nie wiem, no ale to dzisiejszym tematem odcinka nie jest. Tak jak mówię, dzisiaj zemsta na Indorze. Przeskakujemy oczywiście przy naszą bramę i prawdopodobnie dzisiaj nie ma Indora w domu. No to bardzo dobrze się składa, nie? Bardzo dobrze się składa. Zobaczmy tak. Aha, mówiłem, widzowie, ślady są auta, czyli pojechał swoim Renaultem zielonym. Pojechał, więc mamy, widzowie, teraz dzisiaj czas, żeby coś tutaj, widzowie, przymajstrować przy trzypeku. Mam nadzieję, że trzypek tutaj stoi gdzieś. Oj, cholera jasna, nie ma, widzowie, tu trzypeka. Tutaj ma ten jęczmień, tu ma tego bizona. O, jest! Bizona, widzowie, bizona BS na chwilę zostawimy. Zostawimy, na razie nie będziemy przy bizonie nic majstrować, nie? Bardziej tutaj, widzowie, tego trzypeka bym mu rozkraczył, bo wiecie, bo jeżeli trzypek się rozkraczy, nie? Jednak będzie miał wypadek, to myślę, widzowie, że on mnie nie posądzi, wiecie, że ja coś tam majstrowałem, bo on się skarżył na tego trzypeka ogólnie, że coś tam nie działa, że kupił go tam, wiecie, takiego trupa, że coś tam nie chodzi, wiecie. Skarżył się na niego, że jest zepsuty, nie? To może nie będzie nie podejrzewał, że wiecie, może takiego po prostu kupił rozwalonego i tam będzie miał wypadek, nie? Mówię, ja coś tutaj widzę, spróbuję pomajstrować. Mówię, ogólnie nie jestem tu takim mechanikiem, nie znam się, no ale coś to może podkręcać, wiecie, tutaj ogólnie coś poprzycinać, tak żeby ogólnie to coś takiego zrobić, żeby widzowie to nie miało hamulców, nie? Może by widzowie tutaj przy tych hamulcach, może by to coś tu kurwa podpinąłby. Tutaj właśnie by podpinął właśnie tutaj ten cały ten hamulec, by odpiął. Tam pod spodem widzowie te węże by poprzecinał to wszystko. To myślę, widzowie, że może by coś z tego było, nie? Mówię, to by wszystko poprzecinamy widzowie za chwilę. Coś to porobimy, podkręcamy i będzie luk. No tutaj coś odkręcimy, cyk, elegancko. O. Tu byśmy coś podkręcali, myślę. Na tym zaworze to wszystko po tego. To by, ja bym, widzowie, ten kabel kurwa obciął. Ten kabel bym obciął. Wyrzuciłbym go świnią tam do jego do obory, nie? I wiecie, o co chodzi, nie? Tutaj o tak samo, te kurwa to bym odkręcił, to by to może powypierdalać te wszystkie takie, wiecie, te części ogólnie tak, żeby to hamulców nie miał. Tak, żeby tego nawet ręcznego, tego patyka to bym normalnie obciął boszem, nie? O kurwa, chyba przyjechał. Dobra, to co podpinałem to może być. Przyjechał? Czekajcie. O cholera jasna, widzowie, przyjechał. Dobra, widzowie, ja spierdalam do obory do niego. O cholera jasna, widzowie, jaka sranda! Ja pierniczę, widzowie, patrzę przez okno. Przyjechał?
Chyba jedzie, widzowie, chyba wjeżdża, bramę otwiera. Tak? Czy już zajechał? Bramę otwiera, dobra. O cholera jasna, widzowie, tego się nie spodziewałem. Teraz, widzowie, co to wymyślić, co ja tu robiłem, widzowie, u niego? Co ja tu robiłem? Czekajcie. Co ja tu robiłem? Dobra, powiem, że kwiatki u niego zbierałem na tego, na posesji, bo takie fajne u niego rosły. Na żakietkę. O! Dobra, widzowie, może to siądzie. Stawcie, widzowie, łapeczkę. Dobra, widzowie, zajechał, zajechał. Dobra, mam nadzieję, widzowie, że on to nie przyjdzie i będzie mi tu szukał, nie? Czekajcie, jak on tu przyjdzie do tej obory, to ja pierdolę, będzie sranda. Dobra. Wysiadł? Chyba nie wysiadł. Czekajcie. Na razie go nie widzę. O kurwa, mać bizona odpalił. Co on mu dzisiaj dali młodzi? No głupek, bizona odpalił, headera nie ma. No kurwa, no, durny człowiek, nie? Widzowie, durny człowiek. Czekajcie, cofa, coś młodzi. Dobra, cofa. Stoi. Cofa. Dobra, gasi. Co on dalej będzie robił teraz? Jak to teraz, widzowie, wyjść? Ty, sypie coś. Ja pierdolę, z rury wysypuje. Jaki głupek. Patrzcie tam, ma i taczka stoi. Ale jaja. Widzowie, taczkami coś robi. O kurwa, idzie. Gdzie on jest? No witam bardzo serdecznie pana sąsiada.
Co to pan kurwa grzebie?
No witam sąsiada.
Może stąd. Co ty kurwa panie robisz tutaj?
No...
W nosaczu kurwa, daję, coś kombinujesz młodzież dalej dzisiaj, coś młodzież na mojej gospie, co cię tu puścił?
Ajajajajajajajajaj. Co teraz?
No teraz będziesz kurwa bity.
Sąsiedzie, bo taka sytuacja wypadła mi jedna.
No co chcesz? No ale dalej coś młodzież kurwa dzisiaj i przyjechałem ze sklepu.
Nie, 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 nie.
Z ogromy.
Bo ogólnie jadę na imprezkę, tam ogólnie takie spotkanie mamy.
No i co?
No do żakietki jadę, ogólnie zobaczyłem, że na twoim tutaj po prostu posesji takie fajne kwiatki rosną i to przebiegam przez ten.
Kurwa kwiatki, tu kwiatki wszystko powycinane są. Gdzie ty te kwiatki widzisz? Nic nie ma.
No to ja widziałem takie ładne habety rosły tutaj z tyłu za stodołą.
Kurwa głupka dał za mnie dalej robisz? Co ty za ode mnie dzisiaj dalej znowu jeszcze?
No mówię, ja tutaj przebiegam, żeby tylko właśnie jakieś kwiatki tutaj pozrywać, nie? Wiesz, sąsiedzie.
No to wypiernicaj mi stąd, mojej pozycji.
No dobra. Dobra. Sąsiad niech się denerwuje.
Zobaczymy, ja to kamerę mam nastawione, wiem co grzebałeś, może coś grzebałeś i żeby do nocy nie było, kurwa, dalej grzebałaś.
No to dobra. Dobra, dobra, nie deryguj. Co derygujesz?
Po co przyszłeś tutaj?
No mówię, tylko po te kwiatki chciałem pozrywać.
Tak, kwiatki, same kwiatki na pewno by się nie pozbierały. Gdzie te kwiatki może? Ja nie widzę w rękach.
No bo...
Te kwiatki co, w kieszeni schowałeś?
No bo jednak jak tam przyszedłem, to takie uschnięte jakieś były, takie nie chciałem takiego.
Nie mam czasu, ja jeszcze mam sprawę o ciebie.
No.
Jak ten, słuchaj, jak z tych taczek wysypię, to te pszenice i tam wywożę do obory, to z tego kombajnu muszę opróżnić kombajn, bo czyszczę już, bo już po żniwach jestem.
No dobra, dobra, no i co dalej?
No i dzisiaj taka pogoda zajebista, grzeje 34 stopnie, w ziemi 21. Dzisiaj ósmy dzień, kurwa, pasowało już i dzisiaj zasłonę się coś wziąć.
No i co w związku z tym?
Słuchaj, mam tam dwa pokosy, to widziałeś to, co kosiłem wtedy, co tutaj robiłeś ten, talerzowałeś w polu.
Tak. No tak, no pewnie panie Indorze, no co tam się źle.
A widziałem na gospie u ciebie jakąś prasę balejącą.
No mam, posiadam.
No tam byłoby z dwie belki chyba, bo dwa pokosy, tam dużo nie dawałem nawozów, ja na presków nic nie dawałem. Czy byś pożyczył mi? Na godzinę czasu.
No to dobra, możesz przyjechać sobie wziąć, ja ci nawet zaczepię.
A to ty dzisiaj nie będziesz nic robił prasowo nic?
Nie, ja na razie jadę skuterem na żniwa, bo tam mam pole, zostawiłem ten kombajn.
No, bo właśnie widziałem, muciliśmy razem, to kurwa nie wiem, czy to stamtąd coś słowem będziesz dawał, bo to wiesz, jeszcze na razie świń nie mam, a tam jeszcze zboże mam w tej oborze, muszę wyczyścić, wiesz?
Mhm.
No i te świnie nie wiem kiedy mam jechać do spęd, kurwa, nie wiem, mam z tobą jechać, nie wiem, czy dwójkówkę masz jakąś? Bo ja nie mam, nie posiadam.
Nie.
A ktoś ma w ogóle na wiosnę, żeby pożyczyć tobie?
Ma, pani Grażynka.
To dobra, to co, to pożyczasz czy nie?
Dobra, to możesz przyjechać, nie? To ja ci otworzę bramę, ja nie mam czasu, bo ja jadę na żniwa, tam skuter stoi, nie?
To dobra, to dobra.
No, dobra. Dobra, widzowie, siadło, widzowie, wszedło, normalnie widzowie wszedło, udało się, widzowie, wiecie, jakoś tam bajerę zasunąć, że niby po kwiatki, wiecie o co chodzi, nie? Ogólnie, widzowie, chyba siadło. Chyba się nie skapnął, nie widział mnie, widzowie, przy tym, czy coś majstrowałem przy trzypeku. Udało się, widzowie, troszeczkę coś tam porobić, mam nadzieję, że coś to tam ogólnie zadziała, wiecie, że hamulce coś tam nie będą działać. Także, widzowie, chyba się uda. Bo głównie chodzi, tylko szkoda, widzowie, mi pracę, bo jeżeli on będzie miał, widzowie, naprawdę wypadek, to wiecie, praca pójdzie na śmietnik. Bo będzie miał, naprawdę, mówię, widzowie, będzie miał wypadek, to może praca, widzowie, być uszkodzona. I szkoda mi prasy. No dobra, widzowie, zobaczymy ogólnie jak to będzie, bo możliwe, że wiecie, że nic się nie stanie, no to niech się cieszy, nie? Ale mówię, udało się, widzowie, jakoś ta barierę zasunąć, szkoda, widzowie, że on przyjechał, bo widzicie, troszkę był, widzowie, zdenerwowany, ale jasne, widzowie, jasne, ja sąsiadka tutaj widzę, lubię tego sąsiada, to widzę, no pewnie, że pożyczymy mu prasę, nie, no wiecie co chodzi, nie? Także dzisiaj, widzowie, się będzie spodziewał swojego wypadku, co się stanie, nie? O to ogólnie, widzowie, chodziło. Teraz mówię, ja jadę, widzowie, tam do siebie na pole, skuterem się pojedzie. Bo ogólnie powiem wam, że ten stan kombajn stoi. Kombajn, widzowie, Farm M66, no stoi tam na polu. Stoi ta przyczepa, stoi cała pełna, widzowie, autosanka jest wymucona. Pełna, widzowie, autosanka jęczmienia stoi. Wóz konny, widzowie, wóz konny jest tam napełniony, tak myślę, 1/3, 1/4, widzowie, jest wozu konnego napełnionego. Pokosimy, wykosimy widzowie tam w koło, to myślę wejdzie tam, widzowie, jakiś jeszcze Was...
Ty jesteś, ty słuchaj, pamiętko jesteś panem na City Radio?
No. Tak, tak, coś się dzieje.
Ty jedziesz, gdzie ty jesteś w ogóle?
No ja jestem skuterem w połowie drogi, nie zawracam.
Bo jest sprawa do ciebie. Ale pasowałoby, żeby na pole tam stąpić, bo ten hyder stoi tak kurwa 2 dni stoi, ten hyder, nie wiem czy na kapciach stoi.
A, no to nie da rady, ja jestem na polu już.
Gdzie ty jesteś?
No ja zajeżdżam na pole, to już nie da rady.
O kurwa. To ja muszę 28 jechać i zaczepić ten, bo tam stoją, tam wiem, że kurwa to jakiś dzikia...
No to dobra, to jedź. Ja mówię, ja na razie koszę, potem mogę wrócić. Teraz to nie da rady już.
A, to tę prasę pożyczę od ciebie.
Dobra.
Muszę ten hyder przywieźć.
Dobra.
No.
No. Także mówię, widzowie. Ta troszeczkę wejdzie, że myślę z 2 tony na ten wóz konny. Jak wymucimy 2 tony, widzowie, na wóz konny, to potem podjedziemy na to jego pole. Wiecie, on ma te pole tam, ma te dwa pokosy tego po pszenicy, tam wiecie, będzie, nie, czy po jęczmieniu. O, zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Podjedziemy, staniemy i czekamy, widzowie, kiedy on skończy prasować, nie? Bo chodzi mi o to, żeby on jechał, tak wiem, przede mną, żeby ogólnie wiedział, widzowie, ten wypadek, wiecie, żeby wszystko żeście mieli tutaj udokumentowane, nie? I zobaczyć ogólnie ten cały wypadek. Zobaczcie, co tu się dzieje u mnie na polu, ze żniwami. Pakie u mnie, widzowie, potężne żniwa. Autosanka pełna, tutaj, widzowie, jest 6 ton. 6 ton jęczmienia. No i tu mówi, 1/4, 1/3 wozu konnego, nie? Plandeka, widzowie, założona na wóz konny. No i ogólnie tam, widzowie, widzicie, tam ogólnie Rysiek siedzi. I ten, to tam siedzi jeszcze, Zbyszek, widzicie, tam flaszkę popijają, skuter oglądają. No i tu mój, widzowie, far stoi. No widzicie, to jeszcze, widzowie, zostało tutaj, myślę, widzowie, 30 arów. No widzowie, 30 arów się stało, także widzowie, wsiadamy do fara, palimy, widzowie, i kosimy, nie? To nie ma, widzowie, czasu, trzeba, widzowie, wykosić ten kawałeczek. Ustawimy sobie, widzowie, taki tempomaczyk, myślę, że nie, bo to wiecie, na odcinku to nie będziemy kosić na fajny fulla. Odpalamy, widzowie, się tego, mucarnię, widzowie, kurwa, i zaczynamy tutaj, widzowie, wiecie, dalej koszenie, nie? Dalej koszenie. I co, widzowie, zostanie jeszcze, widzowie, jeden będzie odcinek ogólnie że żniw, bo będziemy, widzowie, jeszcze kłosić łowiec. Mamy, widzowie, jeszcze dwa pole łowca, także, widzowie, łowiec jeszcze wykosimy i na serii, widzowie, Bracia Polskiej Farmie tyle że żniw. Tyle będzie, widzowie, ze żniw, także mówię, dwa pola jeszcze łowca nam zostało. Ogólnie także, widzowie, wlecę jakieś fajne pomysły z tym właśnie ze żniwami. Dwa pola jest, także jeden film, no maksymalnie dwa, myślę, że żniw jeszcze wleci. Jakieś tam ogólnie z fabuły, wiecie, coś tam się wymyśli, coś tam się nagra, żeby mieliście, widzowie, co oglądać. No i widzowie, koniec ze żniw. Koniec ze żniw na Bracia Polskiej Farmie. No ale nie, ale widzowie, myślę, że ucieszycie się, bo za niedługo, widzowie, ruszają żniwa na serii na Boczkowie oczywiście, jak widzieliście. Prace, widzowie, trwają. Opryski, nawozy. No i tak naprawdę, widzowie, tam będziemy, tu będziemy kończyć. Tu niestety, widzowie, będzie praktycznie już jesień. Będą wykopki ziemniaków, mamy buraki, kukurydzę. Także tu, widzowie, też będziecie mieć co oglądać, nie? Bo tu ogólnie, widzowie, będzie kiszonka na krówek.
Także na tej serii, widzowie, także będziecie mieć co jeszcze do oglądania. No a tam mówię, tam leci, widzowie, na boczkę będą żniwa. Także tam, widzowie, znowu poczujecie ten klimat właśnie lata. Klimat właśnie tych pięknych naszych polskich żniw. Tam, widzowie, Ursus 4512 został zakupiony. Także akcja w polu będzie szła. Będzie rura i dziura, siwy dym, także tak powiem, nie? Teraz tak, jak skończę tutaj, widzowie, kosić to pole, myślę, że tak i tak tego nie skończę, bo tam nie mam tyle przyczep. Mówię, na ten wóz wejdzie, myślę, jeszcze zbiornik i pół zbiornika wejdzie tutaj tego fara do tego wozu konnego, nie? Trzeba będzie tak właśnie, widzowie, zadysponować, widzowie, tym czasem, żeby się ogólnie wymieścić właśnie, żeby z tym indorem, nie? Bo ogólnie mówię, chcę to wam nakamerować, bo wiecie, ja wam co wam pokażę, jak tego właśnie nie będzie na odcinku, żeby że ten tam się w ogóle wypadku nie będzie, no to co to wypadek, nie? To ogólnie, widzowie, wszystko musi być pokazane, więc musi się, widzowie, coś stać, nie? No mam nadzieję, widzowie, że mówię, ja nie jestem szpecem, nie jestem, widzowie, nie znam się na mechanice, no ale mam nadzieję, że coś tam, widzowie, coś tam porobiłem, że kurwa coś tam, wiecie, że coś to tam zadziała, że coś tam będzie jakiś wypadek, że tam hamulce coś tam nie zadziała, nie? Bo ogólnie, widzowie, coś tam podkręcałem, jakieś tam węże, wiecie, nie? Mam nadzieję, że coś tam się stanie, bo jeżeli nic się nie stanie, no to kurwa, widzowie, mega wtopa, nie? O to chodzi, widzowie, ma być dzisiaj zemsta na Indorze. Indor ma sobie, widzowie, wiecie, pysk rozwalić, ma być tak, uszkodzony trzypek. Trzypek ma być w ogóle rozwalony w częściach, żeby ten trzypek nie był już, widzowie, do dyspozycji, nie nadawał się, widzowie, do jazdy. No o to mi chodzi, bo chcę, widzowie, tak zrobić. Po pierwsze, zniszczyć mu 3PK, bo zniszczył mi MF-a. Zniszczył mu 3PK, następnie podpalić mu Ursusa 328, no i potem zostaje nam Bizon, nie? No ale wiadomo, Indor jak Indor, nie? Czyli wiecie, Indora bardzo każdy, widzowie, z nas zna, wiecie jak jest, nie? Także pewnie coś tam na mnie, wiecie, po tej zemście. No ale mam nadzieję, że on nie będzie się spodziewał, że wiecie, że ja coś mu tam zrobiłem przy tym trzypeku, nie? Bo mówię, sam się skarżył, że coś mu tam nie chodzi ten trzypek, wiecie. Że kupił go ogólnie takiego, takiego, takiego gościa, nie? Że ogólnie coś tam już na samym początku w ogóle miał wypadek do rowu wjechał, także sami żeście to widzieli, nie? Także mówię, mam nadzieję, że nie będzie mnie jako Mietka tutaj sąsiada najlepszego, oczywiście jego, wiecie co chodzi, nie? Podejrzewał, że ja mu coś tam majstrowałem przy tym trzypeku, bo ja oczywiście, wiecie, ja tam nic nie robiłem, nie? Także mówię, żeby się nie spodziewał, bo mówię, bo jeżeli on naprawdę się wydaje coś skapnie, bo dzisiaj mnie zobaczył, że coś tam majstrowałem. Znaczy nie wiedział, że majstrowałem, ale był u niego, wiecie, tam ogólnie puściłem mu bajkę z kwiatkami, no ale to tak średnio, widzowie, tak siadło, nie? Także myślę, mam nadzieję, że nie pomyślisz, że ja mu coś zrobiłem, nie? No ale wiecie. O, to widzowie już pełne jest. 8, prawie 9 ton, widzowie, jęczmienia. Zobaczcie, patrz tu, widzowie, mamy tak. Mamy tu, widzowie, ogólnie pole. A, tu widzowie nawet nie ma hektara. Tu już, widzowie, 68 arów. Zobaczcie tutaj, a ja wam, widzowie, 9 ton. A wy, widzowie, gadali, że z hektara nie będę miał 10 ton. Jak to, widzowie, będzie, myślę, jeszcze Z 5? Z 5 widzowie ton. To będę miał, myślę, widzowie, tak 13-14 widzowie ton z hektara. To ja widzowie na te żniwa widzowie jestem zarobiony. Nabytki będą widzowie takie o chłopie, takie bombowce będą kupowane, że zobaczycie. John Deere będą widzowie stały na podwórku. Zobaczycie, nie? Mówię, teraz tą 40 ogólnie napiszcie, nie wiem, czy to jest ogólnie moje, łapeczkę zostawcie tutaj na kanale. Po dzisiejszym materiałem widzowie zostawcie tutaj tysiaka, 1000 łapek musi być. 1000 łapek widzowie to jest minimum, nie? Subskrypcję na kanale. Jak to oglądacie, to subika na kanale, mordeczko zostaw, jak subskrybujesz kanał, na co czekasz, klikaj. Pisz hashtag zemsta w komentarzu, ja ci przypnę serduszka jak chcesz, nie? Mówię, bombowce będą kupowane, sprzedaję widzowie wszystko ze silosu, zobaczycie, co będzie się działo na podwórku. Napiszcie mi ogólnie tak, tak jak mówię, w komentarzu napiszcie mi, czy ta 40 jest moja. Bo jeżeli widzowie jest moja, tam jadę do Grześka, on jest mechanikiem samochodowym, co prawda, nie? No ale chyba przy traktorach także robi. Tam się widzowie pojedzie do tego, do mechanika Grześka, postawimy mu widzowie, wyremontuje taka o, ta chłopie, zobaczycie jaka 40 będzie. Dobra widzowie, także ja tu nie będę długo stał w tym polu, wsiadamy do 3PK, zobaczymy jak tam prace idą u Indora w polu, czy porobił te belki, czy nie porobił tych belek, zobaczymy ogólnie widzowie ile on miał z tego malutkiego pola, bo tam ogólnie mówię, miał dwa pokosy widzowie tego jęczmienia, tej jęczmionki miał, nie? Dwa pokosy miał to skoszone, bizonem tam wiecie, tym swoim BS-em, nie? Także zobaczymy ile on widzowie mógł tam mieć z tego belek. No tak myślę, widzowie 4 belki, 3 belki coś około by miał, nie? Bo wiecie, bo on ogólnie miał tak, miał małą szerokość, ale miał, wiecie, to pole było takie troszeczkę długie, długie było to pole, nie? Także mówię, tam z 3 belki może mieć. O, widzowie, tutaj brak paliwa praktycznie, widzicie? Brak paliwa, a teraz widzowie paliwo drogie, także widzowie powiem wam, no traktorem widzowie tak średnio jeździ, nie? Bo wiecie, paliwo trochę idzie, nie? Trochę paliwa idzie. Teraz paliwo widzowie drogie. Spalanie też ogólnie widzowie większe będzie, jak będziemy robić widzowie podorywki, orki teraz widzowie na jesień. Na kolejne oczywiście, wiecie, kolejny sezon trzeba się przygotowywać, wiecie, kolejne sianie w polu ogólnie, także wiecie, paliwa troszeczkę pójdzie, a mówię, paliwo drogie. No ale posprzedajemy te swoje, wiecie, te jęczmienie, pszenice. Zobaczymy ogólnie widzowie jak jeszcze owiec sypnie, nie? Bo owiec lubi widzowie też ogólnie troszeczkę sypnąć, nie? Mówię widzowie, jak troszeczkę owiec sypnie, no to troszeczkę widzowie odrobimy, nie? Troszeczkę odrobimy. Dwa pola są, a to jest widzowie takie małe pola. To są widzowie chyba dwa pola, które są chyba jeden z największych, no. To są widzowie chyba dwa pola, które są jedno z największych, które mam po prostu w dzierżawie od pana Krzysztofa. No. Tam widzowie są dwa pola jęczmienia, które właśnie mówię, największe jeszcze zostały mi, no to myślę widzowie, że sypnie, sypnie widzowie.
No to i o to widzowie chodzi. O, to zobaczcie widzowie, tutaj nikogo nie ma widzowie nic do sprzedaż. Zobaczcie tutaj, wszystko widzowie wykupione. Bizony także poszły, widzowie, poszły widzowie Bizon Ameryka, Bizon Super za 0,56, poszły widzowie, wykupili. W tym sklepie oczywiście, gdzie tam właśnie była ta wystawa, gdzie właśnie kupił także pan Indor właśnie swojego Bizona BS-a. Nie ma nic widzowie. Zobaczymy, bo możliwe, że coś właśnie tam będziemy kupowali. Bo rozmawiałem z tym panem, tak, widzowie, z tym panem rozmawiałem, który właśnie ma tutaj właśnie wyprzedaż tych traktorów czasami. Rozmawiałem, że po żniwach niech pan przyjedzie, a będą widzowie jakieś nowe sprzęty na wystawie do kupienia. No to dobra widzowie, to my podjedziemy, dobra, zobaczmy. O, stoi widzowie trzypek, stoi widzowie trzypek i moja prasa. Co tam się dzieje w polu, coś się zepsuło? Jak sąsiad Indor zepsuł, to będzie miał problemy za chwilę. Dobra widzowie, jedzie, dobra, jedzie. Teraz tak widzowie, musimy poczekać, aż on przyjedzie tamtędy w koło, bo tędy to nie pojedzie, nie? Aż przyjedzie tam w koło. Żeby on widzowie pierwszy jechał, nie? Bo musimy widzowie widzieć ten wypadek, wiecie o co chodzi, nie? O, tutaj widzowie był ten mostek, tego mostku już nie ma, niestety widzowie, ale musieliśmy po prostu to wyburzyć. Zobaczmy widzowie, co on tam będzie robił. Dobra widzowie, jest na razie 3PK zgaszę. Zobaczymy ile ma widzowie tych belek. 4 belki ma, no to mówiłem widzowie, 3-4 belki widzowie wyjdą z tego, nie? Z tego pola. 3-4 belki ma. Zobaczcie, teraz tamtędy będzie musiał pojechać, nie? Niestety, tamtędy pojedzie. Bo tędy nie pojedzie, mówię widzowie, musieliśmy widzowie niestety, ale tutaj po prostu wziąć i usunąć tutaj ten mostek, bo nie dało się widzowie, niestety nie dało się już tego naprawić. Mostek poszedł widzowie do wyrzucenia. Ten cały gruz żeśmy widzowie wywieźli, tam ogólnie dziury były takie na polnych drogach, także żeśmy tam widzowie powkładali, bo tam wiecie, deszcz lubi po prostu płynąć, wiecie, wszystko tam zamacza się, także tam żeśmy wsadzili. Dobra widzowie, jedziemy, bo ucieknie mi za chwilę, to nie zobaczy go nawet, nie? Dobra widzowie, jedzie pierwszy, dobra, jedzie. Niech on sobie widzowie tamtędy pojedzie ogólnie. Ja sobie jadę widzowie tyłem, jadę sobie tyłem i zobaczymy, może widzowie za chwilę to się może stanie, bo wiecie, to ogólnie jest rów. Także jak wpadnie tego rowu, to będzie naprawdę widzowie zajebiście, bo na pewno widzowie, musi to się stać. Teraz albo nigdy. No, coś się dzieje, czy się nic nie dzieje? No czemu nie wjeżdża do rowu? Cholera jasna, widzowie, nic się nie stało, zobaczcie. Przejechał normalnie. I ja pierniczę, widzowie, dupa z tego wyszła, nic się nie stało, patrz tu. No teraz widzowie, teraz musicie to stać. Teraz kręci widzowie tam do mnie. Kręci tam do mnie, no nie ma szans, że nie. Teraz widzowie, czekajcie, ja wjadę na podwórko, coś się musi stać. Tam musi wjechać w swoją bramę. Dobra, skręca tam. Dobra, skręcił widzowie. Na moją bramę teraz tam. Czekajcie, ja wjeżdżam widzowie ze swoim sprzętem. Ło! Widzowie, to tak widzowie już.
Chyliło. Huchło, widzowie, coś huchło. Dobra, jednak widzowie wywali swoją bramę, jednak widzowie wywalił, coś widzowie z tego będzie. Ja widzowie zadowolony jestem, bo wiem widzowie, że wywalił się. Czekajcie.
Kurwa twoja mać.
O cholera jasna, widzowie, coś tam...
Kurwa, to kurwa mi kurwa wypadek kurwa jest ze szlaka istnego. Kurwa spierdoliłem całego czepeka.
O cholera jasna, widzowie, moja brama się cała rozjebała.
Coś kurwa grze. Ja.
O cholera jasna, co to się widzowie stało?
Całe koło powykrzywiało mi, kurwa. Ten kurwa w stoksach stoi, weź mi pomóż wyjść.
O cholera jasna.
Coś tu kurwa grzebał, kurwa.
Sąsiad, co tu się stało? Cała bramę mi wydarłeś, ty nie widziałeś, że brama stoi, czemu nie hamowałeś?
A co hamowałeś, jak mi ktoś kurwa obciął kurwa płyty, płyny hamulcowe. Kurwa, linka już obcięta.
Ja pierdolę.
To kurwa obciął linkę. Patrz, koła cała pokrzywiana, brama twoja rozpierdolona.
Ja pierniczę, ty sąsiad nie wiedziałeś, że brama jest zamknięta, po co zamykałeś?
Wiem ci kurwa.
Brama mogła być otwarta.
No ale ja je wyjeżdżałem tyłem.
O.
To brama była zamknięta, to nie wiem, taki głupek zamknął. Po coś zamykał.
A, ty tyłem wjeżdżałeś, tak?
A coś kurwa zaraz zrobił. Tu mi kurwa wydarty, zgięty. Jak ty kurwa pilnowałeś?
A, piernicze, widzę, cała brama została wydarta. Zobaczcie, co się stało, kurwa.
Jak to? Co ja teraz na śmietnik wyjebię kurwa, to teraz co ja z tym teraz zrobię?
A chuj ta dupa z twojego tego, trzypeka, chuj w to. Kurwa, moja brama cała wydarta jest.
Co brama to sobie postawił taki opłot drewniany kurwa i lina i heja.
Kurwa, widzę, bez bramy będziemy niestety.
Dopięty.
Czekajcie, widzę, tę bramę zabiorę teraz, ja pierniczę.
Ja.
Tę bramę gdzieś tu postawimy.
Jakiś dziwić durniu.
No to ty jechałeś, durniu, kurwa, swoim trzypekiem rozpieprzonym.
Ty kazałeś. Mówiłem ci, ty grzebałeś, ja sobie na kamerę pójdę i ty grzebałeś.
Ja nic nie grzebałem, ja u ciebie nie byłem, ja nic nie byłem. To jest...
To chodź do kamery zobaczymy, ja tam pójdę laptopa Fujitsu podłączę i zaraz zobaczymy pod ładowarkę.
No,
No i co te wtedy powiesz? To zły...
no to dobra, to idzie, mówię, ja nic nie grzebałem, ja byłem po kwiatki tam zbierać.
No, grzebałeś. Tak jakby to coś obcięte, bo hamulce strasznie były słabe. W polu jakoś to pracowałem. Dałem radę, na równym było. To jak to było? Zakręt tu wziąłem, elegancko tu zakręt wziąłem, tu zajechałem. I tu pod górkę dałem więcej gazu, wiesz o co chodzi, dałem troszeczkę więcej gazu, żeby tutaj pod tę górę, bo praca jest trochę ciężka, wiesz jak to jest.
No, no, no.
Większa, bo to bardziej pod masę, no takie pod trzypeka bardziej, bo ja wiesz, że on taki zdechnięty, a ja narzekałem na to.
Piernicze. No ale sąsiad, kurwa, bramę mi wydarłeś.
Chuj do twoja brama, rzekaskiem.
Ja pierniczę, co teraz?
No co teraz, będziesz odszkodowanie moje płacił za trzypeka.
No jakie szkodowanie, to będziesz mi kurwa pacie bramę będziesz mi znowu stawił.
No brama koło kilka tysięcy kosztuje 1000 zł, kurwa, dam ci w portfel łapówkę i heja.
Dobra, to nie derygo, ja teraz co zrobimy z tym?
A co podpalił ten ma Fergusona? To byłem ja, czy to był?
No to kurwa ty, zaraz ci w mordę dam, jak będziesz chciał jeszcze.
No, może ten Darka, twój kolega z roboty z Fińskiej.
No i Darka to kurwa nie ma, bo pojechał.
Gdzie? Kawki?
No.
Co teraz to zastępował? Co zrobili tak stał tutaj ten czepek? Coś kurwa na mać, weź podpłacił mnie.
Ja wiem, co będę robił, kurwa, ja biorę swoje pracę, odpijam do tyłu, wycofuję, podtrzepam swoje i tyle.
No jak do tyłu podczepuję, jak teraz nie mogę jechać tym.
Dobra, pchamy, widzowie, praskę swoją tutaj elegancko, musimy widzowie popchać, nie?
Jaki, no, podnieś, kurwa, się kręgosłup złamie dziś, głupku durny, na stare lata.
Weź popchaj mi tam.
Sam sobie pchaj, teraz.
Pchaj!
Teraz bierz tego i...
A w dupie mam twojego trupa, tak kurwa, tak zapilnowałeś, takiego kupiłeś, teraz masz kurwa.
No, to jakaś 40 stoi, chyba to sobie pookradłem jego teraz, bo jestem syrką za nim.
No na pewno, no tylko spróbuj.
No na pewno, tylko spróbuj wziąć to. Co ty odwalasz?
I rura,
Ty kurwa, zostaw to! Wysiadaj z tego!
40 kurwa, zajmie się tym, może wymienimy się na czepeka.
Wysiadaj z tym.
Masz kurwa, usrałek.
Zapieprza swoim spyskiem rozwalonym. Już.
To teraz pierwszy, teraz weź teraz czepeka mi napraw to. No ty no, teraz mechanika muszę stawić na wiosce.
No to idź, idź, idź sobie zobacz na kamerach, nie do dziarku.
No to idę zobaczyć.
No zapieprzaj, już.
Idę już.
Na co czekasz? No widzowie, powiem wam tak. Tak szczerze widzowie, to ta ZEMSTA chyba tak średnio się udała, bo tak. Ja zostałem stratny i no w sumie czepek jest widzowie rozwalony, czyli nasz plan się udał. Tak do połowy, bo no ta brama nie miała być rozwalona, tylko tak naprawdę ta brama miała być rozwalona Indora.
No teraz zobaczysz, sukinsynie, kurwa, teraz w pierdol dostaniesz jak chuj teraz.
Ajajaj.
Rozwaliłeś mi 3PK teraz, kurwa, teraz to będziesz na śmietniku wyląduje swój twoja gospa.
Widzowie, on tak naprawdę miał wjechać w ten swój płot tam, wiecie, ten z betonu, no niestety widzowie, ta ZEMSTA widzowie tak średnio się udała.
No.
No nie wiem widzowie, zostało tylko, żebyście stali tutaj łapeczkę w górę chociaż, nie? Na pocieszenie, bo widzicie, brama została rozwalona. Teraz nie wiem, czy będę chałupę zamykał, nie? Subskrypcja na kanale, ten kto nie subskrybuje kanał oczywiście niech to zrobi. Napiszcie hashtag ZEMSTA w komentarzu, tak średnio się udało, mówię. Czepek został rozwalony, no ogólnie to tak średnio no udało się, nie? Rozwalić czepeka. No ale brama przy okazji, dobra, jedzie tym, pojechał swoim BSK ósemką. Także trzymajcie się, widzowie, no do następnego odcinka po prostu z serii Bracia Polskiej Farmy, oglądacie kolejne odcinki, bo naprawdę, widzowie, kolejne odcinki szykują się, no grube, ze strony Indora, jak i z mojej, także trzymajcie się do kolejnego odcinka i nara!